A jest wiele powodów, dla których księża zaczynają pić. Wiele powodów. Czasem zły przykład w rodzinie, w domu, a czasem samotność, czasem niezrozumienie ludzi, te ciągłe walki, które muszą toczyć. No i tak wypije kieliszek, drugi, trzeci w tej samotności i w końcu jak złapie to słaby organizm, geny plus to i proszę bardzo, i mam alkoholika. Ja tego nie usprawiedliwiam, tylko mówię, że to jest ludzkie. Trudno, nie ustrzec się, nie ma się co gorszyć. Modlić się bardziej i nie dawać okazji. Nie, nie twórzmy takiego klimatu społecznego, w którym księża pijacy czy księża alkoholicy się pojawiają. W każdym razie, broń Boże, im w tym nie pomagajmy. Nie pomagajmy, żeby się takimi stali, nawet niechcący. Nie wypije ksiądz z nami? Kieliszeczek. No to są takie opowiastki. Kieliszeczek, to nikomu nie zaszkodziło. No. Tylko ksiądz ma trzydzieści mieszkań, a w każdym mieszkaniu kieliszeczek, to mu na pewno zaszkodzi. Czy osobie umierającej, nieprzytomnej, w której służba zdrowia wykonuje przywracanie akcji serca, a nad którą modli się ksiądz, uzyska odpuszczenie grzechów? Ja już o tym wspomniałem. Oczywiście wierzymy w to, że sakrament chorych może pomóc też osobie nieprzytomnej, ale warunkiem jest to, że to się nagle stało. To nie było tak, że zwlekał, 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 no i przytomność stracił. No, to wtedy jest warunkowo, wtedy ja nie wiem, czy pomoże. Jak dostał zawał, dzisiaj dostał zawał, leży nieprzytomny, nikt nie planował zawału, proszę bardzo. Ksiądz przybiega do nieprzytomnego, udziela mu sakramentu chorych, wierzymy, że mu pomoże. Jak tylko nie był przeciwny temu, a był wierzący, ochrzczony, to wierzymy, że mu pomoże. Więc należy wołać do nieprzytomnych, tylko nie czekać, aż skonają, albo broń Boże, albo nie czekać w sytuacji, kiedy choroba się przedłuża na to zbyt długo. Także na pewno nieprzytomnemu może pomóc, pod warunkiem, że było nagłe. Wypadek, wylew, zawał, czy tym podobne choroby. Czy można, czy można zawrzeć powtórnie w kościele związek małżeński, jeśli jedna ze stron otrzyma kościelne unieważnienie małżeństwa? Nie można dostać unieważnienia małżeństwa, tylko Kościół w procesie sądowym stwierdza, że małżeństwo było nieważne, po prostu go nie było. Specjalna proces, specjalny proces sądowy stwierdza, że stało się coś przed ślubem. Przed ślubem się stało coś, co spowodowało, że ta przysięga była nieważna. To Kościół ocenia, osądza. Dlatego po ślubie mówią, a po ślubie to było, po ślubie to już ważne, co było. Przed ślubem. I to sędzia musi stwierdzić, że przed ślubem stało się coś takiego, co sprawiło, że małżeństwo było nieważne. A jeśli było nieważne, to go nie było.
Czyli są stanu wolnego. Czasem się tylko zdarza, że ten, kto był winowajcą, ktoś na przykład wiedział, co robi i z jego powodu doszło do nieważności małżeństwa, to wtedy Kościół czasem taką klauzulę dodaje do wyroku, że ten człowiek następne małżeństwo w Kościele będzie mógł zawrzeć tylko pod warunkiem, że wcześniej poprosi o zgodę biskupa na przykład. Dlatego, że kiedyś zawinił temu, że tak się stało, że małżeństwo było nieważne. No to się rzadko zdarza. Normalnie są stanu wolnego i mogą zawrzeć w kościele wtedy ślub kościelny normalnie, bo nie ma, nie są małżonkami. Oczywiście to nie zmienia faktu, że jak oni żyli ze sobą kilka lat i mają na przykład dzieci, no to ten, kto, on nie jest oficjalnie mężem, ale to tak jakby na przykład miał nieślubne dzieci też. No, obowiązują go alimenty i inne sprawy, tak jak zawsze. I po, on na przykład, jak już spotka inną kobietę, na przykład taki mężczyzna, to musi powiedzieć, słuchaj, ja byłem kiedyś w związku niesakramentalnym albo byłem w nieważnym małżeństwie, mam dwoje dzieci i będę musiał do końca życia utrzymywać. Czy ty chcesz ze mną żyć? Bo oprócz naszych dzieci będę miał jeszcze tamto dwoje. A jakby tego nie powiedział, no to właśnie by sprawił, że to małżeństwo drugie będzie nieważne też. Jakby ją oszukał i nie powiedział jej tego. Bo ona musi wiedzieć, że bierze takiego mężczyznę, który ma już dzieci z innego związku na przykład. Dlatego Kościół nie unieważnia, tylko stwierdza nieważność przez proces sądowy. I to jeszcze dwie instancje, a czasem trzy instancje. I dopiero jak to stwierdzi, sędziowie kościelni biorą to na swoje sumienie. Oczywiście wszyscy inni nie mogą kłamać. A wtedy ci, którzy kłamali, biorą to na swoje sumienie, że, ksiądz, że sąd na przykład ocenił, że było nieważne, bo ktoś kłamał. No to przecież się nie da udowodnić komuś kłamstwa, jak ktoś chce skłamać. Ale to nie są ci zainteresowani, tylko świadkowie muszą zeznawać. W każdym razie można, ludzie, którzy dostali stwierdzenie nieważności małżeństwa przy sądzie kościelnym, są stanu wolnego i mogą zawrzeć ważne małżeństwo w kościele. I już ostatnie rzeczy. Mając grzechy lekkie, można przystąpić do Komunii Świętej. Proszę o przypomnienie grzechów, kiedy bez spowiedzi nie można przyjąć Komunii Świętej. No. To musielibyście mnie zaprosić na nowe rekolekcje i kilka dni bym wam to o tym mówił. Wszystkie grzechy ciężkie, a ich tak bym powiedział ponad sto będzie, jakby tak zliczyć pewnie. Wszystkie grzechy ciężkie. O każdym trzeba, to niemożliwe. Proszę wybaczyć, nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie w tym momencie. Wszystkie grzechy ciężkie. Więc czytajcie, czytajcie rachunki sumienia, czytajcie w książkach religijnych, albo poproście księdza proboszcza, żeby zaprosił na rekolekcję na ten temat i jakiegoś księdza i wam będzie dzień po dniu tłumaczył wszystkie grzechy ciężkie, przy których nie wolno iść do Komunii Świętej bez spowiedzi świętej. I ostatnie pytanie.
Proszę o wytłumaczenie grzechu przekleństwa. Grzech przekleństwa to jest przeciwieństwo błogosławieństwa. Księża, rodzice błogosławią. Czyli co robią? Życzą szczęścia, modlą się o szczęście. Błogosławią. A kto przeklina? Ten to życzy zła. Na przykład, żeby cię tak i tam sobie dodaje, prawda? A już nie daj Boże, jeszcze jak wzywa diabelskich mocy, żeby cię tak piekło na przykład. I tym podobne rzeczy. Jak jeszcze nie daj Boże, to robią rodzice, no to już w ogóle. Tego nigdy, nawet jak dziecko było najgorsze w sensie ludzkim postępowaniu, to nie wolno go przeklinać, czyli życzyć mu zła. Przekleństwo to nie są wulgarne słowa. To my tak potocznie nazywamy przekleństwa, czyli wulgarne słowa. To jest potoczne określenie. Przekleństwo to jest właśnie życzenie zła, powołując się na jakieś moce. Żeby cię nawet tak Bóg ukarał. W ogóle nie ma Pan Bóg, co my będziemy Pana Boga do karania wołali? No jak będzie chciał ukarać, to sam wie kiedy, kogo. Więc my po prostu nie życzmy nikomu, więc grzech przekleństwa to jest życzenie komuś zła. Tego nie wolno robić. Jeśli komuś by się zdarzyło, to trzeba spowiadać się oczywiście z tego grzechu. Nie wolno nikogo przeklinać. Błogosławić mamy, czyli dawać szczęście. Prosić Boga, żeby nam pobłogosławił, a nie przeklinać. Dzisiaj uroczystość Wszystkich Świętych i kończymy nasze ćwiczenia misyjne. Najfajniejszym, najwspanialszym życzeniem w tym dniu jest takie. Życzę Wam, siostry i bracia, żebyśmy wszyscy razem ze świętymi znaleźli się kiedyś w niebie. To jest życzenie na dzisiejsze święto. Żebyśmy dołączyli do tych świętych, którzy tam są. Amen. Jeszcze tylko króciutko, bo już koniec misji, więc pobłogosławię Was. Powiem tak, ofiary, które składamy,